Nie, tam. Wszystko, czego potrzebujesz, znajdziesz na shopie. Mamy darmowe dostawy i rzeczy za jeden złoty. Siema. Słuchajcie, jak widzicie, nie ma dzisiaj ze mną cegły. Jest bardzo popaprany weekend, bardzo ciężki weekend. Jak to weekend? Dobrze wiemy, jest niedziela, ra, e, niedziela, no takie popołudnie. Rano był ciężki poranek, takie, tak zazwyczaj jest w weekendach. Nie ma Kuby, spokojnie. Kuba przypełźnie niedługo na następnym prawdopodobnie filmie już jego jakże piękna stópcia powstanie. Ja w ogóle, kurwa, jak nagrywam, muszę mieć zamknięte okno. Dlaczego muszę mieć to zamknięte okno? Okno muszę mieć zamknięte dlatego, że mam kurwa pod swoim dosłownie domem plac. Plac zabaw. I mi małe gnojusy drą ryja.
Trzeba dziecko sprzedać. Wolny rynek jest.
Dzisiaj do was przychodzę z dwoma tematami. Pierwszy przede wszystkim temat, od którego właśnie sobie zaczniemy, to będzie wyzywanie Wersow na ulicy. Jak dobrze wiemy, popularność ma swoje plusy i minusy. Jest więcej w sumie chyba plusów niż minusów, ale chcemy się wtedy bardzo rozpoznawali. Śmiechem, żartem trafiłem ostatnio na nagranie Ronaldo, który powiedział, że nie może kurwa przejść dwudziestu metrów na parkingu pod sklepem, bo zaraz podchodzą ludzie i zaczynają go tyrkać, prykać, tukać. Jego dzieci się boją. To są właśnie minusy bycia popularnym. <laughs> A dobrze, że ja kurwa nie jestem. Na, na, na TikToku pojawiło się pewne nagranie ostatnio. Jest strasznie kurwa zepsute jakościowo. Wygląda, jakby było nagrywane kalkulatorem albo łokciem. Z tego względu, że było pewnie remakeowane paręnaście razy, czyli z Messengera na Messengera, z Messengera na Snapa, ze Snapa na TikToka, z TikToka na Snapa. Tak w koło Macieju. Na tym nagraniu widać, jak pewien osobnik podchodzi do Wersow i mówi, cytując, powiedział: wow, Wersow, moja ulubiona influencerka, zajebiście, też chcę być na nagraniu, jestem największym fanem, serio, mówi jakiś randomowy ziomek. Weronika odpowiedziała coś dos- tak w sumie zbytnio niewyraźnie, niezrozumiale, a później e, tak naprawdę odchodząc, szybko, odchodząc krzyczy: nie, tak serio, mam cię w dupie, mam cię w dupie, naprawdę.
Wow, Wersow, moja ulubiona influencerka, ale zajebiście, też chcę być na nagraniu. Jestem największym fanem, serio. Tak? Nie, mam cię w dupie tak naprawdę.
To jest według mnie zachowanie, które jest no mrożące. To, że ekipa, słuchajcie, no są dwa podziały. Są dwa podziały. To, że ludzie na, w komentarzach mogą sobie pisać w internecie. To jest w internecie i to jest zrozumiałe. To, co piszecie w internecie, to jest tylko w internecie i tak naprawdę nie wpłynie zbytnio personalnie na was. Nie macie ewentualnie jakiegoś zagrożo- zagrożenia. Kiedy jest taka sytuacja, że ktoś was wyzywa na ulicy, to jest mrożące, bo to, co ekipa odpierdalała, jest fatalne, jest cringe'owe, jest żałosne, powinni bardzo dużą ilość pieniędzy i kar powinni za to zapłacić, co narobili. Ale podchodząc do kogoś na ulicy i wyzywając go, krzycząc, drąc mordę na niego, to jest takie...
Panie, idź pan.
No nie, po pierwsze, że nie, no tak się nie robi, kurwa!
Kultury. W tym momencie Wersow może czuć się delikatnie zagrożona. Nie wie, co się dzieje i nie ma pojęcia, co dana osoba podchodząca do was ma w głowie. I co ma w głowie i ile ma tego w głowie. Bo na pewno krzycząc mam cię w dupie nie zabłysnął, ani to nie było śmieszne, ani nie było to zabawne. Jeżeli dla kogoś było to zabawne, zapraszam, wypierdal. Nie bronię tutaj ekipy, bo ktoś, kto ogląda nasze filmy w miarę na bieżąco, wie, jakie mamy podejście do ekipowiczów i do całej ekipy. Że jest to jedna wielka, tocząca się kula fekaliów. Według mnie to nie było zachowanie godne podziwu i nie powinno się takie coś wydarzyć następnym razem. Jeżeli ja na jego miejscu widziałbym po prostu gdzieś taką osobę, na przykład Wersow, a widziałem Trąbę na żywo w Krakowie ostatnio, to po prostu przeszedłem obok niego i na tym się to skończyło. Nawet jakbym go nie lubił, nie podlazłbym do niego, był prywatnie, był z rodziną, bądź był po prostu zajęty. YouTuberzy i influencerzy zazwyczaj lubią, jak się do nich podchodzi. Zależy od osoby, ale nie większość osób lubi. Bardziej popularniejszym przeszkadza to, że ktoś narusza jego strefę komfortu, prywatności i w stu procentach to rozumiem, bo kiedyś, jak byłem troszkę bardziej wyżej, ludzie delikatnie wchodzili w moją strefę komfortu i to jest really kurwa fakt. I to jest takie no dosyć irytujące.
Dobrze, wszystko jest w porządku.
Ale dobrze, irytujące jest też to, że możemy nagle nie mieć TikToka na Google'u.
Albo Apple'u.
Chodzi o zbanowanie TikToka wszędzie. Żeby po prostu nie było możliwości pobrać aplikacji. Już miesiąc, dwa miesiące temu usłyszeliśmy o tym, że TikTok może wykorzystywać dane, zbierać dane, gromadzić bądź wykorzystywać je w jakichś niewiadomych celach. E, wiecie co, ja nie chcę tutaj zbytnio spekulować, bo nie jestem jakimś speluloklantem. Mogą być to według mnie troszkę szarpaniny Pekinu versus Waszyngtonu. To jest tylko i wyłącznie moja opinia, ale tak może, może to być, bo dobrze wiemy, jaki stosunek Ameryka ma do Chin. Można to było bardzo łatwo zauważyć na przykładzie Huawei'a. I tak nienawidzę, kurwa, tych telefonów. Komary mnie pogryzły na tej jebanej działce. Kurwa. To jest dość skomplikowane, oczywiście. Jak zwykle wzorujemy się na vibe. Federalna Komisja Łączności wezwała Apple i Google do skasowania aplikacji. Ponoć pracownicy Chin wielokrotnie y, używali i wykorzystywali dane osobowe ludzi i członków mieszkających w Ameryce.
No ja już jestem.
Dobra, to weź, yy, zaparkuj i chodź do mnie.
Chodź tu do mnie, dobra, idę.
Chodzi o to, że ponoć aplikacja zaczęła zagrażać bezpieczeństwu narodowemu i według mnie jest to możliwe. F C C, czyli Federalna Komisja Śledcza, nakazała gigantom technologicznym, by zablokowali TikToka i tym samym powstrzymali wyciek danych użytkowników. Dobrze wiemy, że jest to możliwe. Było już niejednokrotnie.
Kurwa. Prawda jest taka, że nie mamy pojęcia dokładnie, jak to się skończy. Można to rozumieć dwojako, są to na pewno przepychanki Pekinu i Białego Domu. Ponoć wykorzystują te dane i zbierają informacje na ich temat. Ile jest w tym prawdy? No dokładnie nie wiemy, ale z tego, co dowiedzieliśmy się, U S A chce nakazać gigantom, czyli Google i Apple, żeby w najnowszych wersjach nie dało się pobrać ich aplikacji. Podejrzewam, że i tak będzie na to jakiś sposób i wiemy, że to jest dosyć mocny strzał w całą firmę TikToka, bo byłaby to dla nich tragedia. Dosłownie istna tragedia.
Dajcie nam pieniądze, dajcie nam pieniądze.
Co żało przeżył? Nie do tego mieszkania się dozwonić, kretynie.
Stop it. Get some help.
Zobaczymy, by ich przepychanki nie są jeszcze wiadome, nie wiadomo, jak się skończą. A spokojnie wszystko to sobie obserwujemy. Ja wątpię, że zostanie to wyłączone na Google'u i na Apple'u. Chodzi tutaj o App Store'a i o sklep, sklep Play? Chyba jakoś tak, jakoś tak to się nazywało. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za odcinek. Widzimy się w następnym z Jakubem. Siema.
Z fare romantique.